Dzisiaj jesteśmy na Skate in Park w Chorzowie. Jestem Darek. Dzisiaj będę się podstawowych trików uczył. Czas zacząć moich 5 prób 180. To jeszcze raz, nie?
Jeszcze jedna próba, nie?
Zobaczymy, czy się uda. Uhu! Robimy odwijkę, ale to na innej przeszkodzie. I trzeba będzie odjechać do tyłu na jakąś pewną odległość. Więc transportujemy się właśnie do tej przeszkody. No to jesteśmy na przeszkodzie. Tu jest linia, do której musimy dojechać tyłem i odwinąć. A robimy to tutaj. Jestem początkujący, nie wiem, jak to się nazywa, więc robimy to tutaj.
Robimy to, w czym Darek jest najlepszy. To jest Darek. Powiedz, że więcej będzie w następnym odcinku.
A więcej zobaczycie w następnym odcinku.